Będzie spotkanie z widzami. <clears throat> No i, no i widzicie to. <clears throat> W sumie, no. Hejka widzowie. Tu spotkanie. Dobra widzowie. Y, to jest nasz domek, jak widzicie. Frędziara, <clears throat> Fanka Krop to jest mojej, mojej dziewczynki. Bo w sumie jakiej dziewczynki? Mojej dziewczynki, w sumie koleżanki, to jest jej kanał. A mój to fanka pierwszą Dżęziara. No i w sumie to zaczynamy, chodźmy. Jeszcze zobaczcie, jak to wygląda wszystko. Tak jest tak udekorowane. No i zaczynamy. Pozdrawiamy widzów. Tak. Y, pozdrawiamy, pozdrawiamy. No i w sumie to teraz, w sumie to tańczymy. Wezmę taniec to i tańczymy. Yy, no tak. Tańczymy, widzowie. Tańczcie z nami. <clears throat> Wy też możecie tańczyć. To są moje trzy, dwie koleżanki, jak widzicie. Jedna i druga. Tańczymy. Tańczymy. Osób. Racja. No, tańczymy. Oh yeah. Ojej, ojej. Ojej. Tańczymy. Yy, jak jest tu jakiś może mikrofon wezmę. To jest spotkanie, jak widzowie już wiecie, na tysiąc subów. I spotkanie będzie trwać pół godziny, czyli do godziny osiemnastej. Będzie trwać z pół godziny. No i szukam teraz w sumie rzeczy. W sumie teraz szukam to... Ja czego szukam w sumie? No, mówiłam, czego szukam. Szukam, jak to się mówi, no. Szukam mikrofonu, no. No i mam mikrofon. No i ten prezent jakby nas zasłania. Idę sobie bliżej mojej koleżanki. To już wiem chyba, że wam zasłania, no to potańczymy. Nie wiem, gdzie moja koleżanka. Ta, ta inna, no ta Patrycja. Chyba przychodzą ludzie? Nie wiem. E, dobra, tańczymy. Zobaczcie, jak to się wszystko prezentuje ładnie. I zobaczcie nawet tutaj. Już jest moja przyjaciółka. Ale tutaj. Tu w sumie to nikogo tu nie, nie ma, ale nie wiem.
Zobaczcie, to wszystko tak ładnie wygląda. Może nie tu na górze, ale na dole już w sumie wiecie. Już w sumie wiecie. Ej, gdzie moja koleżanka? O, tutaj jest Ala. A zobaczmy, czy tam Patty wyszła, no. Gdzie ona jest? Gdzie Patty? Trzeba napisać, czy Patty. A naprawdę Patty jest? Nie wiem. Jest Patty. Powinna być. Napiszę. Ej, ona napisała Julka, o, co to? Witam. Hejka! Hejka! Nie wiem, kto to, ale dobra. Chyba to jest chyba Smilon zielony, ale nie jestem pewna. Nie wiem, gdzie my w ogóle idziemy. <clears throat> Napiszę, gdzie my idziemy? Napiszę, czy ty, czy ty, czy ty, Smilon zielony i kolejni. No chyba nie, może to on. Albo on. Ile ludzi, zobacz, ile są ludzi. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery i ja to piąta. Wow. No to jest nasze, no jak już wiecie. <clears throat> Teraz może inny taniec sobie włączę. Już to w sumie trwa dużo, już jest w sumie siedemnasta trzydzieści pięć. Hmm. Tańczymy. Jak jest to sumie zielone? A on tu w ogóle jest? Nie wiem.
Dobra. Tańczymy. No ona... No, napiszcie widzowie, jak wam się podoba na razie nasze spotkanie. Ojej. To prawda. Widzów. Tak. Wszystkich pozdrawiamy. Pozdrawiamy. No. Pozdrawiamy. Dobra, chodźmy do domu. Dobra, chodźmy i tańczmy. Wybiorę taniec dwudziesty pierwszy i tańczmy. Napiszę koleżanki. Ala, tańcz. Dobra, tańcz. Może jednak sobie dwunastkę. Powiedziała, że usunąć mikrofon. Jak się da, to usunę. Poczekajcie, czy się da usunąć mikrofon. Dobra, się da. Dobra. <clears throat> Wow, już się, już się widzowie się zakręca. Zobaczcie, ile już osób. Może nie jest aż taka dużo, ale no. Ojej, tańczymy. Tańczymy. Zobaczcie, ile już tego jest wszystkiego. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie. Chyba to ona jest też ta dziewczyna. No, już trochę ich jest. Zobaczcie, jak dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, zobaczcie, ile już tego wszystkiego jest. Jest Patrycja. O, raz, Patrycja, smile zielone. No, no, no nie będę już wymieniać. No, no ale policzmy, ile jest. Tańczymy. Raz, dwa, trzy, raz. W sumie to raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i pięć. No i ja to to jestem szósta.
To jest Nati, a jaka to Nati? A napiszę ja, ja, a ty mnie na, ty mnie na ti znasz? Nie wiem, no, w sumie to nie wiem. O, jeszcze kolejny. Jakie widzicie już ile z tych osób jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i może sześć. Nie wiem. Dobra, zmienimy ruch i tańczymy osiemnasty taniec. Ja, Nati, je, je, jestem Julia. <clears throat> I to, i to moje spotkanie na jeden tysiąc subów. Nie wiem, czy zrozumiała, ale może tak. I ja napiszę jej, to mój kanał, ale ja mam fanka Pusheenów Dżęziara. <clears throat> Ja mam fanka Pusheenów Dżęziara. Dżęziara. To mój kanał. I jestem Julia. Zobaczcie, ile już tego jest. My ich chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No pięć. W sumie nadal jest pięć. Czekajcie, ludzie. Hmm? O co jej? Nie wiem, o co chodzi. Czekajcie, ludzie. Nie wiem, o co chodzi. <clears throat> I mam kanał Fanka Pusheenów Dżenziara. Yy. I spotkanie trwa trzydzieści minut, ale teraz to mniej. Napiszcie mi sobie, e, jak robiliście sobie, jak robiliście jakieś <clears throat> spotkanie, ile było na waszym ludzi, bo na moim, jak widzicie, jest pięć. No i napiszcie, no, no, jak wam się podoba to spotkanie. No i sobie tutaj tańczymy. Napiszę teraz. Chodź. My w domu tańczyć. A, <clears throat> a zasubskrybujesz kanał Fanka Pusheenów Dżenziara. Wiem, widzowie, że miało być jakieś zdjęcie czy coś takiego. Wiem, że miało być jakieś zdjęcie czy coś takiego. No ale nie wiem przy sobie żadnego nic z tego, żeby było do zdjęcia. No nie mam nic, ale no, no to będzie jednak bez zdjęć. No, chodźmy do domu. Jupi. A nie, oni to są tam. Oni tam sobie tańczą. No to idę tam. Raz, dwa, trzy, cztery, a gdzie piąta? Gdzie jest Patrycja? Znowu się tam fruwa jak ty to. No dobra, już. No nie. A gdzie nasza idolka? Racja. Tutaj. Tutaj Patrycja, nasza idolka. Jupi. Zobaczcie, ile już jest tego. Jakaś tam była przed chwilą Alicja. No. Widzicie. Sobie tak trochę podwyższę. Jak widzicie.
I sobie tańczymy. Już te, już te spotkanie na razie trwa, trwa piętnaście minut i pięćdziesiąt sekund. Napiszę, napiszę, że napiszę, jednak nie będzie zdjęć. No po prostu nie będzie zdjęć, bo nie mam niczego, żeby robić. Ale wy yy, róbcie zdjęcia. Albo poczekajcie. Może pójdę po coś, żeby w sumie zrobić w sumie jakieś zdjęcia. Jakby nie było jakieś takie przypomnienie czy coś takiego. No, możecie poczekać, poczekajcie. Dobra. Dobra. Yy, robię zdjęcia. Robię zdjęcia, wy też możecie robić. Dobra widzowie, robię zdjęcia. Yy, nie wiem, nie, no. Nie wiem, jak to w sumie wyjdzie. Yy, nie wiem. Na razie widzowie to przerwam, poczekajcie. Dobra widzowie, leci dalej, bo na razie zrobiłam zdjęcia, ale wy też możecie robić zdjęcia. <clears throat> Zrobiłam zdjęcia i wy też możecie robić. Dam do nich tą informację. Przebiorę się jako Mira.
Oj, nie wiem, co to było, ale dobra. Ej, fajna piosenka tu leci. Jupi, jupi, jupi. Dobra, widzowie, będą rady, ale będę robić zdjęcie, poczekajcie. Dobra, dalej leci. Jezu, godzina już siedemnasta czterdzieści dziewięć i będzie się już za niedługo się kończyć spotkanie, ale ja zrobiłam kilka fotek, wy też możecie robić. I jesteś Faustyną. No, ja będę robić dalej zdjęcie, poczekajcie. No. No jak widzicie, no ja już zrobiłam sobie kilka fotek, ale w sumie no. I wy też możecie robić, sorry, przypominam, ale podpowiecie, podpowiedź Frenzy.
Może najlepsze zdjęcia. To pokażę jakieś zdjęcie i wyślij.
Kinia to muszak.
Bo chyba, nie wiesz co, bo ja zrobiłam aż czterdzieści ileś jakieś ile zdjęć.
Kinga to, Kinia to muszak, Kinia albo Kinga. To może wy też mówimy, napiszcie, jakby to na to mówicie.
I chyba nie wiem, najlepsze są najlepsze, no i wyślij. Nie tak. Szukaj.
Zobaczcie, jak to wszystko w sumie wygląda.
Tu są zdjęcia, wybieraj coś. Daj mi kilka zdjęć, no i co? Możesz max pięć na przykład, no i teraz!
Dobra, później. Nie.
Albo ja, albo ja.
Widzicie? Jesteśmy w furze.
No, ja to zrobię.
Nie.
Ale wyślij mi.
Będę robić zdjęcie, to poczekaj.
Później.
Dobra, coś tam zdążyłam w sumie zrobić.
Teraz, mamo.
Nie.
Dobra. Zrobiłam zdjęcia. Trochę tam zrobiłam. Już trwa dwadzieścia minut i dwadzieścia siedem sekund. No, jesteśmy te-, teraz w takiej zakrytanej furze. No ale nie wiem, w sumie nas nie widać, nie będę robiła zdjęcia. To tu było napisane, Patty kieruj. Mm. Widzicie, my teraz jedziemy tą furą. To ona i Natalka, Mira. No.
Dobra, wybierz jakieś pięć max zdjęć już.
Fajnie nawet.
Z widzami, albo czy ja sama.
Tylko nie wiem, czy nie brakuje w sumie kilka osób, ale dobra.
Było cztery, pięciu, cztery, pięciu.
Nic nie mówię.
Ale wybierz jakieś najlepsze, okej?
Albo jednak nie zrobię zdjęcia.
Wybierz najlepsze i wyślij, a ja zrobię to na YouTube'a sobie.
Nie wiem, czemu jesteśmy lotnisko policja. Lotnika. Ale dobra. To będzie nasze jakby spotkanie. Tak jakby na razie wygląda. Już będę musiała się za niedługo się kończyć. No. To jest spotkanie w sumie, możecie się zastanowić, to jest w sumie, jak już wiecie, na film. To będzie dziś albo jutro. Bo dziś jeszcze w sumie nie było filmu.
I tu widzicie, fajnie się bawimy. Dobra, dalej będzie to. Ej, może tutaj zatańczę, nawet to nie. Te minut. Racja.
I co, mamo? Wysyłasz? Nie wiem.
Zobaczcie, tańczymy. No zobaczcie, która Mira jest lepsza. Taka. Czy może taka? No jest już w sumie jeszcze zostało w sumie chyba sześć minut, bo mamy do osiemnastu. Do osiemnastej. Dobra. Dalej. Już się toczy to spotkanie. Dalej, dalej.
On ma kanał, no.
Ech. No na razie w sumie się fajnie się toczy to spotkanie. Zrobiłam nawet kilka zdjęć. Nawet chyba już dużo w sumie je zrobiłam. Udało się nawet chyba dużo tych zdjęć.
I Adzie. Wala była.
No nie, w sumie to fajnie.
No wiesz, kto był?
O, zobaczcie teraz zdjęcie, jak wszyscy tańczą. Dalej się toczy spotkanie, jak widzicie, widzowie, jest dość... Już jest te pięć minut. No.
I wysyłaj.
Jeszcze pięć minut. Nie wiem, gdzie w sumie są inni, ale pospaceruję się po tym i zobaczymy, gdzie są, ale chyba nie widzę. No napiszę. Napiszę, że do osiemnastej jest spotkanie. Czemu na to nachodzę? Dalej się toczy, widzowie, spotkanie. Ojej. Do osiemnastej. Trzy do osiemnastej. Jeszcze cztery minuty. Już widzowie, już trwa już te spotkanie. dwadzieścia cztery minuty i dwadzieścia osiem sekund. Myślałam, że pół godziny, ale chyba przez to zdjęcie tak chyba jest. No ale teraz to jeszcze chyba trzy. Dalej się toczy spotkanie. No. Teraz może jak będę miała mikrofon. Tylko gdzie jest mikrofon? Mikrofon.
Tylko ja chcę mieć mikrofon. No, o, sobie tutaj stanę i sobie sobie. Dalej się toczy spotkanie, ojej. Zaraz, zaraz się skończy spotkanie. No zaraz się, widzowie, się będzie się kończyć, widzowie, już spotkanie. Są jeszcze dwie minutki. No ale dalej toczymy. Wiecie, jeszcze jest spotkanie. Jeszcze chyba została minutka albo dwie. No dwie jeszcze. To, widzowie, będzie spotkanie na tysiąc subów, jak już wiecie. Zdjęcia wy też mogliście robić, ale już nie wiem, czy zdążycie. No ja, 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 ja też im napisałam wcześniej, ale już nie wiem, czy zdążę, bo ja już w sumie dużo nawet zrobiłam. Ale nie wiem, czy w sumie wszystkie się da. Chyba nie. No to już no napiszę. To pa, to pa wszystkim. Niestety się kończy już spot, spotkanie, jak już wiecie. Dobra. Yy, stoimy. Pa, pa wszystkim. No i jeszcze tak na, na sam koniec zdjęcie może. To pa wszystkim, przypominam grę, subskrypcja, dzwoneczek, no już się w sumie się skończyło to spotkanie, to pa! Hej wszystkim, przypominam.